Radek Haberko, twórca, którego jeszcze rok temu subskrybowało zaledwie 50 tysięcy osób, a dziś wzbudza duże zainteresowanie na polskim YouTube. Jego kanał, założony dość niedawno, bo w 2023 roku, w błyskawicznym tempie osiągnął blisko milion subskrypcji. A to, co możemy określić jego największym osiągnięciem, jest fakt, że w samym 2024 roku zdobył więcej subskrypcji niż Rezi, Friz, Czajnik czy nawet Książulo. Jedynym kanałem z wyłącznie polskimi odbiorcami, który zdobył więcej subskrypcji w ubiegłym roku, był kanał Zero. Co jest tak wyjątkowego w jego strategii? Jak to możliwe, że 80% jego shortsów osiąga miliony wyświetleń, a jego pierwszy długi film zdobył milion odsłon w zaledwie tydzień? W tym filmie zagłębimy się nieco w jego historię w internecie i przeanalizujemy strategię, dzięki którym osiąga takie wyniki. Radek Haberko to młody twórca internetowy z Kielc, który skupia się na treściach rozrywkowych, pełnych wyzwań i interakcji z innymi osobami.
To ja udający księcia państwa Skibidia, który sam wymyśliłem, żeby dostać pokój w hotelu prezydenckim całkowicie za darmo.
Jeśli myślisz, że Radek to tylko kolejny twórca shortsów, to jesteś w błędzie. Jego kanał to kombinacja przemyślanej strategii i kreatywności, a udowodnił to, publikując niedawno swój pierwszy długi film. Ale zacznijmy od początku. Radek założył swój kanał na YouTube 14 czerwca 2023 roku, a już 8 dni później opublikował swój pierwszy film.
Kiedyś McDonald's wprowadził do swojej oferty burgera z ananasem. Tak dokładniej składał się on z tego samego co cheeseburger, czyli z bułki, sosu, sera, tyle że zamiast mięsa był tam grillowany ananas.
Początkowo niewiele wskazywało, że to początek czegoś większego, ale dzięki konsekwencji, pomysłowości i niesamowitej intuicji dotyczącej algorytmów platformy, a szczególnie krótkich form, jego filmy zaczęły błyskawicznie zdobywać popularność. Na początku jego kariery widzowie często pisali, że Radek przypomina Artura Baranowskiego, tego geniusza z programu 1 z 10, który w tamtym okresie był gorącym trendem w polskim internecie.
Proszę na siebie, proszę na siebie, proszę na siebie, proszę na siebie, proszę na siebie.
Z pewnością ten pozornie mało znaczący fakt miał choć mały wpływ na jego początkowe zasięgi. Wystarczyło, że Radek opublikował 4 filmy shorts, żeby pierwszy z nich przekroczył magiczną barierę miliona wyświetleń. A film, dzięki któremu udało mu się to osiągnąć, charakteryzuje się prostą budową. W intrze Radek informuje nas, że kupił ser w McDonaldzie.
Kupiłem plasterek sera w McDonaldzie.
Potem dopiero wprowadza nas w kontekst fabularny. Wstał rano, chciał zjeść tosty, ale nie miał sera. A że była niedziela, to jedynym miejscem, gdzie mógł go dostać, był McDonald's. No, wcale żabki nie są otwarte w niedzielę. No i zamówił plasterek sera, puentując to z jedzeniem tosta z serem. To tyle. Jak na zaledwie kilka filmów na kanale, bańka to całkiem spore osiągnięcie. Ale na kanale Radka to był dopiero początek. Po 3 miesiącach postanowił publikować swoje filmy także na TikToku, a pod koniec 2023 roku również na Instagramie. I choć filmy na tych platformach nie przyniosły mu tak szalonej liczby nowych obserwujących co na YouTubie, to pod kątem wyświetleń również cieszyły się tam sporym zainteresowaniem, a szczególnie na TikToku. Wracając jednak do jego kanału na YouTubie i dalszego rozwoju, zauważyłem, że wiele jego shortsów otrzymało nagłego boosta kilka miesięcy po publikacji. A przykładem takiego boosta jest wzrost wyświetleń w okolicach maja 2024 roku kilku shortsów z poprzedniego roku. No ale czym jest to spowodowane?
Moim zdaniem głównie regularnością i publikowaniem treści o podobnej tematyce i budowie. Treści, które są łatwe w konsumpcji dla każdego odbiorcy. Publikując pewnego shortsa w maju, Radek dotarł nim do nowej, szerokiej grupy odbiorców. YouTube zaczął polecać tym samym odbiorcom inne treści Radka, które uważał, że też im się mogą spodobać. I miał rację. Stare filmy Radka co jakiś czas pokazywane były nowej grupie odbiorców, które odkryły jego filmy kilka miesięcy później. Takie boosty miałem okazję doświadczyć sam na własnym kanale w okresie, gdzie dbałem o regularność i spójną tematykę. No dobra, ale co takiego konkretnego zadziało się u Radka w maju 2024 roku, że YouTube postanowił podsunąć widzom jego stare filmy? No w zasadzie to nic specjalnego. Opublikował kilka filmów, które były na tyle ciekawe i angażujące, że obecnie cieszą się największą liczbą wyświetleń na jego kanale, przekraczając nawet 6 milionów odsłon. Wniosek jest taki, że kluczowa w strategii Radka jest regularność i tworzenie spójnych, prostych, ale zarazem angażujących treści, a o resztę zadbał tak naprawdę sam algorytm, który zdaje się Radek zdołał okiełznać. Przyjrzyjmy się teraz jego najpopularniejszym shortsom i temu, co sprawia, że są tak skuteczne. Zaangażowanie. Prowadzenie jest zaplanowane tak, by natychmiast zainteresować widza. Zbalansowana dynamika. Filmy nie są przesycone zbędnym montażem, co sprawia, że widzowie skupiają się na treści, a nie na formie. Przemyślany storytelling. Ważniejszy od efektów wizualnych jest sposób, w jaki opowiada historię. Optymalna długość. Średni czas trwania jego shortsów to 35 sekund, co idealnie wpisuje się w potrzeby widzów szukających szybkiej, treściwej rozrywki. Inspiracja globalnymi trendami. Radek skutecznie adaptuje popularne formaty z różnych części świata, dostosowując je do polskiego widza. I powiedzmy to otwarcie, te shortsy nie są czymś wybitnym ani pod względem montażu, ani udźwiękowienia, ale dzięki chwytliwym pomysłom i prostocie budowy filmów cieszą się zainteresowaniem szerokiej grupy odbiorców. Radek nie boi się współpracy z innymi twórcami i chętnie buduje relacje oraz angażuje się w projekty innych twórców. Pojawił się na przykład w filmie Czajnika, gdzie ten zamknął 100 osób w więzieniu, co z pewnością pomogło mu zbudować większą rozpoznawalność.
Zostałem zamknięty w więzieniu przez czajnika na 100 godzin, żeby wygrać 100 tysięcy złotych.
Dla twórców każda współpraca to szansa na dotarcie do innych odbiorców. Szczególnie, że Radek szykował się do poszerzenia swojej działalności i wkroczenia z długimi formatami filmów. No właśnie, długie filmy. Choć nie wyprodukował ich wiele, bo na jego kanale pojawił się tylko jeden taki film, to jak na debiut osiągnął niesamowity wynik. Case Radka przypomina mi trochę początki Czajnika jako twórcy, który również swoją popularność zawdzięcza tej strategii. Krótkie pionowe filmy shorts stanowią fundament do zbudowania solidnej grupy odbiorców, a następnie skalowanie działalności. Pierwszy długi film Radka osiągnął milion wyświetleń w zaledwie tydzień. To dowód na to, że potrafi nie tylko zaciekawić widza, ale również utrzymać jego uwagę przez cały materiał. Sam film opierał się na nietuzinkowym pomyśle, wcieleniu się w różne postaci i infiltracji miejsc, które normalnie byłyby niedostępne.
To ja udający nauczyciela w klasie, do której się wkradłem. Wyciągniemy sobie karteczki.
Dzień dobry.
Tego rodzaju eksperymenty są bardzo intrygujące i wpasowują się w trendy na polskiej scenie YouTube'a. Charakterystyczne dla jego filmu jest fakt, że dodał do tego osobistą historię i motyw, co nadało temu filmowi unikalny charakter.
A żebyście zrozumieli, dlaczego to robię, musimy cofnąć się w czasie do mojego dzieciństwa. Na bal przebierańców, na który razem z moją mamą własnoręcznie zrobiliśmy mi strój pirata, który był dla mnie idealny. Jednak inne dzieci śmiały się ze mnie w swoich drogich strojach kopciuszków, Spidermanów.
A podobne zastosowania mogliśmy zauważyć w jego shortsach. Choć film jest dopracowany, Jego klimat pozostaje lekki i pełen humoru. Dzięki temu Radek pokazał, że potrafi nie tylko w krótkie formy, ale potrafi również zaangażować widzów na znacznie dłuższym filmie. Milion wyświetleń w tydzień to wynik, który potwierdza, że publiczność z niecierpliwością będzie czekać na więcej takich produkcji. Czy Radek ma szansę stać się ikoną polskiego YouTube'a? Na ten moment wszystko wskazuje na to, że Radek Haberko jest na dobrej drodze, aby stać się jednym z najbardziej kluczowych twórców na polskiej scenie YouTube'a w kolejnym roku, dorównując zasięgami takim twórcom jak Rezigiusz, Friz czy Czajnik. Jego dotychczasowe osiągnięcia to dopiero początek, a kilka kluczowych czynników może wpłynąć na jego dalszy rozwój. Choć Radek na razie opublikował tylko jeden długi film, z pewnością po jego sukcesie możemy spodziewać się więcej takich filmów. Jeśli zdecyduje się na regularne publikowanie dłuższych formatów, może poszerzyć swoją widownię i zyskać nową grupę lojalnych i powracających odbiorców, którzy preferują dłuższe treści. Dotychczasowe interakcje z innymi twórcami przyniosą mu dodatkową rozpoznawalność. Radek może zacząć się pojawiać w projektach większych twórców lub sam zapraszać ich do swoich materiałów, tworząc bardziej złożone i widowiskowe produkcje. W komentarzach pod jego długim filmem możemy znaleźć wiele pozytywnych słów od innych znanych twórców, takich jak Arturo, Czajnik, Yoshi, Karol Zdęba, Gawronek czy Justek. Więc zapewne możemy się spodziewać w przyszłości kolejnych kolaboracji z niektórymi z tych youtuberów. Udowodnił też, że dzięki swojej strategii rozgryzł algorytm YouTube'a. Jeśli będzie kontynuował tą ścieżkę, może stać się inspiracją dla młodszych twórców i widowni. To także sposób na ugruntowanie swojej pozycji jako jednego z najbardziej wpływowych youtuberów w Polsce. I choć pod względem subskrypcji trochę mu jeszcze brakuje do czołowych polskich twórców, tak z obecnymi przyrostami zbliża się coraz szybciej. Radek Haberko to kolejny dowód na to, że na polskim YouTube wciąż jest miejsce na nowe twarze. Pamiętaj o tym, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, jeśli chcesz więcej takich analiz, a ja już teraz zapraszam Cię do kliknięcia w kolejny film po więcej fajnych treści. Także widzimy się w następnym filmie.